Cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z prezentacją na kanale Synergie Polska. Synergie Polska jest oficjalnym dystrybutorem produktów Synergie Publishing. Synergie Polska to wydawnictwo ezoteryczne. Synergie Polska wydaje produkty w języku polskim takie jak karty tarota, karty anielskie, karty wyroczni, książki. Więcej informacji oczywiście na stronie, zatem zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie do odwiedzania. Na stronie macie też zakładkę zapowiedzi, dzięki której będziecie wiedzieli, jakie właśnie zapowiedzi są aktualnie w planach wydawniczych. Również zapraszam Was do zakładek takich jak blogi, porady, aktualności i wydarzenia. Tam wszystko na bieżąco i to, co idziemy do Was, czy to z nowościami, czy z kodami rabatowymi, czy też z wydarzeniami, gdzie będzie Synergie Polska, to właśnie na naszej stronie zobaczycie. Synergie Polska również posiada swoje profile na Instagramie, na Facebooku i na TikToku. Tam są różnego rodzaju filmiki, a również skrócona prezentacja kart, karty dnia, testu intuicji i wiele, wiele innych. Zapraszamy. A dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją kart wyroczni Świątyni Wody. Przełączę Wam podgląd na karty, tak żebyście widzieli. Mamy tutaj wyrocznię Świątyni Wody. To się bardzo mocno mieni, a taką srebrzystą właśnie powłoką. Nie jest to, tutaj jest tak jakby delikatne wytłaczanie, ale takie naprawdę delikatne, delikatne. Pudełko jest twarde, wysuwane. Z brzegów prezentuje się wyrocznia Świątyni Wody, zdjęcie karty, autorka, ilustratorka i tutaj mamy kwestie związane z logo. Tutaj macie w ten sposób i spód. Wypełnij się po brzegi mocą, rozkwitaj i płyń niczym rzeka. I tutaj mamy też opis, zapowiedź uftalii. Co mamy w środku? Wyciągamy, zobaczcie. I mamy książeczkę. Pudełko prezentuje się w ten sposób w środku. Książeczka, Wyrocznia Świątyni Wody. Mamy tutaj informacje o autorce i ilustracje. Z wdzięcznością mamy spis treści. Witaj w Świątyni Wody, jak pracować z kartami Świątyni Wody, rozkłady Świątyni Wody, Świątynia Wody uwodzicielki, mistyczki, młodości, matki, kapłanki, czarodziejki, opiekunki, świątynia budzącej, świątynia uzdrowicielki, stworzycielki, świątynia przecierających szlaki, o autorce i artystce.
I mamy tutaj Witaj w Świątyni Wody, wszystkie informacje tu są, instytucja i wyrocznia Świątyni Wody, aktywacja Świątyni Wody, rozkłady, jakie tutaj są. Mamy tutaj przeprowadzenie też przesłanie Świętej Wiosny, potasuj karty i mamy instrukcję, mamy też pokazane rozkłady, jak one się prezentują, rozkład Niezmierzonego Oceanu, Świątynia Uwodzicielki i tutaj mamy informacje, <clears throat> na przykład symbole. Białe gołębie, różowe róże, perły. Białe gołębie symbolizują wolność, pokój i boskość. Różowe róże symbolizują piękno, romans oraz bezwarunkową miłość. Perły wskazują na mądrość zdobytą poprzez bycie w związku. I tu jest archetyp uwodzicielka, rytuał kąpieli bogini, także mamy te informacje wstępne i afirmacja czczę swoją zmysłową istotę. Zatem tu mamy opis każdej ze świątyń i mamy tak karty, miejsce narodziny Afrodyty i są tu opisane karty i tu mamy świątynia młodości i też mamy napisane tutaj główna bogini, przewodniczka wspierająca, archetyp, to co tutaj ten archetyp ma nam mówić i jakiś rytuał. I tak wszystkie te świątynie są opisane wraz z opisem kart, które za chwilkę Wam przedstawię. Tutaj macie, moi drodzy, kilka słów o autorce i kilka słów o artystce. Tak się prezentuje. I zobaczcie, mamy tutaj wieko i tutaj mamy właśnie kartę, ale to, co chcę Wam <laughs> pokazać. Zobaczcie ten rewers cudowny. Jak woda, dosłownie. Te osoby, które oglądają Instagram Synergii Polska, to już ten rewers miały okazję zobaczyć. I zobaczcie teraz to. Kolorowe, błyszczące, mieniące się na taki metalizująco niebiesko-fioletowy dosłownie brzegi kart. No piękne. Karty są dosyć grube, elastyczne i są powlekane, są z tych śliskich. I teraz tak, będę Wam pokazywała karta po karcie, jak one się prezentują. Gdy któraś z kart Was mocniej zainteresowała, zaintrygowała, to rzecz jasna możecie zatrzymać film. Mamy tutaj współtworzenie, współpraca, dobrobyt, moc bogini, obfitość, Wzbogacenie, dystans. Troszkę mam wrażenie jak wyrocznia Izydy. Zgodzicie się ze mną? Napiszcie w komentarzach. Bogini ran, los, uważność, tybetański mnich buddyjski, miejsce narodzin Afrodyty, wyłonienie się, łaźnia Afrodyty, rozkwit bogini Afrodyta, Afrodyta i Ares, czerwone źródło dobrostan, czerwona tara rewolucja, podwodna świątynia, Bóg Wirakocza tworzenie, świątynia wody jak obraz, zobaczcie. Bogini Ganga, Pan Shiva, świątynia Saraswati, bogini Devisri, poszukiwana <laughs> bogini Ratih. Macie tutaj studnia świętej Brygidy, współczucie, bogini Brigid. Mamy tutaj święte studnie Irlandii, bogini Kopakati, odrodzenie, piękna pani z Lourdes, smutek, odnowa, grota, sanktuarium, róża mistyczna, Matka Oceanu, biała tara, niebieska tara, białe źródło, Pani Jeziora, szklana wyspa, odmłodzenie, święte źródło witalność, bogini Sulis jasność, bogini Minerwa inteligencja, Matka Ganges oswobodzenie, Varanasi zakończenia i mamy bogini morza sztorm. Tak się prezentują karty. Teraz z racji tego, iż lubicie to, postaram się wyciągnąć dla Was przesłanie. Zatem wybierzcie jedną spośród trzech kart Pierwsza, druga i trzecia. Tę, którą wybierzecie, będzie wiadomością z wyroczni Świątyni Wody dla Ciebie. Którą kartę wybieracie? Ja wybieram sobie dwójkę, a Wy dajcie znać w komentarzu, oczywiście na dole, abyście też zapamiętali, którą kartę wybraliście. Te osoby, które wybrały pierwszą kartę, bogini Sulis, jasność, jestem wizjonerem. I zobaczmy, co tutaj <clears throat> ta karta chce Wam przekazać. Pierwsza i drugie. Momencik, to z drugiej świątyni. Bogini Sulis. O, to mamy. Jasność. Płynące słowa nadzieja, widzenie, działanie. Bogini Sulis przybywa, by poprowadzić Cię do zwycięstwa. Jej imię pochodzi od starorosyjskiego słowa oznaczającego oko lub widzenie. Dlatego Sulis wspiera Cię w intuicyjnym patrzeniu na świat, wizjach oraz marzeniach. Bogini Sulis prosi, byś pozostał skupiony i jasno określił, co chcesz osiągnąć. Podobnie jak ona, ty też jesteś wojownikiem pokoju. Ta karta wskazuje, że skutecznie poradziłeś sobie z trudną sytuacją. Twoja umiejętność dostrzeżenia racji obu stron oraz stanowczego działania sprawia, że jesteś w stanie znaleźć dyplomatyczne rozwiązanie i osiągnąć pożądane wyniki. Twoja niebiańska towarzyszka Sulis może wynieść cię jeszcze wyżej, abyś mógł dalej podążać szlakiem swojej heroicznej przygody. Zobaczenie swoich pragnień ze wszystkimi szczegółami może pomóc ci je urzeczywistnić. Być może zechcesz je uchwycić za pomocą obrazu, rysunku bądź kolażu. Spójrz, jak twoja wspaniała wizja nabiera wyraźnych barw. Zobacz swoje cele i zamanifestuj je dzięki Twojej determinacji i działaniu. Przemyślana strategia, niezachwiana wiara oraz siła woli na pewno przyniosą owoce. I tu macie dalsze informacje. Pozostawimy dozę w tajemniczości. Te osoby, które wybrały kartę numer 2, bogini Ratih, poszukiwana, podążam za boskim przewodnictwem. Dobra, mamy tutaj świątynia czarodziejki. A jeszcze nie. O, tu mamy. Ta magiczna bogini księżyca przybyła, by zapewnić cię, że twoje długie poszukiwania wreszcie dobiegły końca. To, czego szukałeś przez cały czas, było tuż przed tobą. Wszystko, czego ci trzeba, by ujarzmić swoją świętą moc, tkwi w tobie niczym ukryty skarb. Zakończ swój pościg i posiądź miłość we wszystkich jej cudownych postaciach, namiętności, przyjaźni i romansu.
Jesteś wolny, by podążać za szczęściem i masz prawo żyć w sposób, który prawdziwie cię uszczęśliwia. Pozbądź się ograniczeń, które sam na siebie nałożyłeś i które uniemożliwiają ci pełną ekspresję twojego kosmicznego tańca. Twoim śladem podąża lęk, starania, by nie dać się mu dogonić, były bardzo wyczerpujące, ale na szczęście wyścig dobiega końca. Odpowiedzią na lęk jest miłość. Stań się ucieleśnieniem archetypu łowczyni. Nie spuszczaj wzroku z nagrody, uświadom sobie, że twój rozwój jest celowym procesem. Odwróć bieg zdarzeń. Kiedy twoja wewnętrzna mądrość zderza się z pragmatyczną strategią, następuje raptowny wzrost potencjału. Nasyć swoje starania radością, aby wzmocnić swoje umiłowanie życia i pracy. Zawierz swojej wizji, by wytworzyć magiczny impet. Wyjdź ze swojej kryjówki i wznieś się wysoko. Razem z Ratih wsłuchaj się w swój wewnętrzny głos, a potem wyrusz na wyprawę, by eksplorować nowe galaktyki. I karta numer 3. Święte źródło, witalność. Tanecznym krokiem zbliżam się do światła. Dobrze, tu. Termalne źródła bogini Sulis podtrzymują i przywracają witalność za pośrednictwem leczniczych wód. Sulis powstaje tańcząc w stronę światła. Doświadczyłeś wyczerpującej wszystkie twoje siły sytuacji. A teraz ponownie wracasz do gry. Uwolnij się od schematów skazujących cię na zaniedbywanie swoich potrzeb. Zamiast tego uzupełnij rezerwy swoich sił emocjonalnych, umysłowych, fizycznych oraz duchowych. Źródło to coś więcej niż po prostu tryskająca woda. To niebiańska sadzawka mądrości, wiary i przemiany, czyli cech, dzięki którym ludzie żyjący w starożytności zachowywali równowagę ciała i ducha. Zamiast opadać na dno rozpaczy, powinieneś unosić się na skrzydłach mądrości w stronę światła miłości. Wyobraź sobie, że obmywa cię strumień świętej źródlanej wody, spłukując z ciebie zmęczenie i napełniając twoją wewnętrzną świątynię eterycznym blaskiem bogini. Odpręż się i doświadcz błogiego, regenerującego odpoczynku, po którym wynurzysz się w poczuciu, że znów jesteś kompletny. Przebudź się pełen entuzjazmu, nowych sił i gotowy do wyzwania. Nieustannie się rozwijasz i ewoluujesz. Wykorzystuj lekcje, jakie ofiarowuje Ci życie i powiększaj zasoby swojej mądrości, bazując na swoich doświadczeniach. Przyjmij słoneczne wizje, które widzisz w oddali i podążaj ku jasnym początkom oraz złocistym marzeniom.
Tak ów prezentuje się talia. Jak dla mnie, w moim odczuciu jest ona mocno motywująca, wskazująca nam pozytywne strony i pokazująca nam, czego za mocno się trzymamy. Zgodzicie się ze mną? Napiszcie bardzo proszę w komentarzach na dole. Zachęcam Was, moi drodzy, do subskrybowania, do obserwowania. Niebawem kolejne zapowiedzi przygotowane dla Was. Wszystkiego dobrego i jeszcze raz dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.